I do wody.
Tak prawdę mówiąc, oprócz Artura to nikt na Welta ryby nie złapał. Artur, ile? Dwie złapałeś, tak?
3.
Szczupaka.
Zobaczcie, co tu się wyprawia. Tu Paweł holuje rybę. Tu Paweł złowił rybę. Naprawdę.
Rybka zapięta.
Pokaż go tam, pokaż. Zobaczcie. Proszę bardzo. Popłynął.
No to co, kochani? Kolejny las, holenderski klimat dobiegł końca. Fajne ryby, fajni ludzie. Jak zawsze tutaj bardzo pozytywnie. Dużo fajnych ryb złowionych, dużo przede wszystkim ryb kolejny raz. Pogoda dopisała, ludzie dopisali, więc to, czego tutaj na rybach, że tak powiem, potrzeba. Znowu fajny wyjazd z Pawłem, Dorotą, za co wam serdecznie dziękuję. Klimacik niesamowity. Dorota, jedzenie to no perfekt. Nie idzie tutaj żadnych uwag powiedzieć, także polecam. A wam, jeżeli chcecie się wybrać na ryby, to odezwijcie się do nas, na pewno coś zorganizujemy. Jakiś termin myślę, że się znajdzie na fajne łowienie. No i co, lecimy dalej. Za kilka dni myślę kolejna ekipa, kolejny wyjazd. I widzimy się. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Witajcie, parę słów ode mnie. 10 ciężkich dni łowienia. Zmiana ciśnienia, trochę deszczu, trochę słońca. Ryby przyzwoite. Troszkę zawiodły nas okonie, ale akurat niesprzyjające warunki były. Poprawimy się w lutym. Fajni ludzie. Super woda, no cóż tu więcej mówić, zobaczcie na zdjęciach. Zapraszamy serdecznie, dzwońcie do mnie albo do Artura. Takie ryby z nami złapiecie. Hej, hej.
Na razie.